Dzień dobry! Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Chciałbym Państwu opowiedzieć jedną ostatnią historię z ostatniego weekendu, gdy ze swoim bratem i ze swoją bratową wybrałem się na grzyby do lasu. Ponoć są grzyby. Ja ich niestety nie znalazłem, ale co? Brat poszedł w jedną stronę, ja z bratową poszedłem w drugą stronę. Yy... Chodziliśmy, chodziliśmy, chodziliśmy. Ja za bratową, bratowa za mną. Cóż, trudno było, tru, trudno było stwierdzić, kto za kogo, kto, kto za kim chodzi. Yy, W pewnym momencie bratowa powiedziała: rozpraszasz mnie, przez ciebie nie mogę znaleźć żadnego grzyba. No cóż, oddaliłem się posłusznie i co? Zahaczyłem nogą o korzeń i normalnie o kurka, o kurka! I zaszyczałem z bólu. Bratowa Dorota natychmiast się zjawiła przy mnie i powiedziała: kurka, zobacz gdzie, powinny być zaraz obok mnóstwo, mnóstwo, one rosną kępami. Zacząłem się śmiać. <laughs> Bratowa Dorota również zaczęła się śmiać. Okazało się, że zrozumiała, że nie potknąłem się o grzyb, no tylko o korzeń. Yy, niestety grzybobranie nie było udane, ale nie szkodzi. Proszę uprzejmie. W zestawie serwetkowym w ofercie mamy mnóstwo serwetek z grzybami. Jeśli nie uda się Wam grzybobranie, to zawsze możecie zakupić serwetki w grzyby i zrobić kaszkę, ziemniaczki, ryż z sosem grzybowym, a obok położyć serwetkę z grzyby. Je się oczami. A to, to upominek od pana Włodzimierza, który robi rzeczy dekupażowe tylko z wzorami z grzyby. Zapraszam serdecznie do sklepu na serwetki z grzybami. Do zobaczenia.